Eksperci, praktyka i networking na najwyższym poziomie. Kup bilet już teraz, zanim zrobi to Twoja konkurencja.
Merytorycznie o Marketplace. Magazyn dla sprzedawców e-commerce. Analizy, wywiady z praktykami i sprawdzone porady. Czytaj online za darmo lub zamów elegancką wersję papierową. To wiedza, która sprzedaje.
Dzisiejszy odcinek chciałbym, żebyście traktowali z lekkim dystansem. Mam nadzieję, że będzie się go dobrze słuchało między jedną a drugą kawą, albo pakując paczki na magazynie, czy wystawiając nowe produkty na którymkolwiek z platform handlowych. Trochę się po tej Polsce wyjeździłem, trochę Was poznałem. Mieliśmy, myślę, że tysiące przegadanych godzin rozmów. I tak z mojej perspektywy są cztery typy sprzedawców na Allegro. Pierwszy, ja ich nazywam sezonowcami, tak? Bardzo często są to sprzedawcy, którzy nasłuchali się na jakichś odcinkach, sekretach w handlu, że no jak to drop jest dobry, ile to nie można zrobić przychodu. Oczywiście nikt o dochodzie im nie powiedział. No i kupują sobie od tych przedsiębiorców, którzy te odcinki nagrali. No i się okazuje na samym końcu, że to jednak wielka ściema, nie było w ogóle sensu do tego podchodzić, jedynie pieniądze wydane na towar, który musi mi dzisiaj zejść. To jest dosyć taki ciekawy moment, że część z tych sprzedawców, bardzo mała część, przechodzi do tego, jakby nie patrzeć, drugiego etapu, że im po prostu się nie udaje, tylko coś wypracowali. To są ci, którzy no jednak życie ich nauczyło tego, że trzeba mieć twarde 4 litery i jednak prócz zwykłego obejrzenia materiału na YouTubie, trzeba jednak trochę sobie pobrudzić ręce, bo najtrudniejsze w biznesie z mojej perspektywy jest po prostu egzekucja tych pomysłów, o których słyszeliśmy, które mamy, które chcemy zrobić, ale nigdy na nich nie ma czasu. Więc zazwyczaj też te osoby gdzieś pracują na swoim etacie, co jest oczywiście bardzo dobre, ale nie mają na tyle czasu przez to, żeby profesjonalnie wejść w biznes i uruchomić swoją sprzedaż na chociażby jakiejś innej alternatywnej platformie. Druga grupa osób, sprzedawców, to ryzykanci. To są ci, którzy no mają jeden kanał sprzedaży, są w jednej kategorii, wysyłają jedną formą transportu. Ja to nazywam przepis na katastrofę, który wcześniej czy później, a coraz częściej widzę, że bardziej wcześniej, no spowoduje, że konto zostanie zablokowane z jakiegokolwiek powodu w tym tygodniu, w tym miesiącu, przepraszam. Powodem była zbyt duża sprzedaż u jednego z moich partnerów w opcji przedsprzedaż. Produkt dosyć drogi, portal miał wątpliwości, czy zostanie on wysłany, wstrzymał wystawianie nowych ofert i możliwość sprzedaży na aktualnych do momentu, aż nie zostaną wysłane wszystkie paczki i nie zostaną jakieś komentarze nie wpłyną na konto. To jest też ten rodzaj sprzedawcy, który więcej czasu spędza na przeglądaniu zjednoczonych grup niż na wprowadzeniu jakichkolwiek nowości do swojej oferty, więc dlatego ja po części nazywam ich ryzykantami. Oni już zazwyczaj są uzależnieni od jednego źródła przychodu, dlatego to jest naprawdę tak ryzykowne, więc jeżeli jesteś w tej grupie, jeżeli jesteś w którejkolwiek grupie, zostaw komentarz, jeżeli przez to przechodziłeś i co było dla Ciebie takim największym game changerem też, no jestem tego mega ciekawy. Trzecia grupa to są dla mnie sprzedawcy aspirujący. Tutaj bardzo często jak z nimi rozmawiam, to słyszę coś w stylu: ty Mielczarek, co ty mi możesz powiedzieć o handlu na Allegro? Przecież ty w ogóle nie sprzedajesz, co jest nieprawdą. Prowadzę na ten moment sam na dwóch różnych nipach sprzedaż na Allegro. A po drugie, że no tak naprawdę to oni na Allegro już wiedzą wszystko. A na samym końcu okazuje się, że po prostu nie wiedzą, czego nie wiedzą. I tutaj ja zawsze z dumą wychodzę z takich szkoleń, szczególnie kiedy dochodzi do momentu, że oszczędzamy jakąś kwotę. Niejednokrotnie zdarzyło się, że to, co oni zainwestowali, wychodząc ja ze szkolenia, już oszczędziłem, bo chociaż pytanie, czy mądre jest łączenie promowań z adsami, czy logo za 3000 się sprawdza, czy kiedykolwiek zgłaszaliście reklamacje do działań serwisu, no okazuje się, że nie ma odpowiedzi na te pytania, więc tutaj też możecie tak sprawdzić, czy to szkolenie, o którym dawno myślicie, u Was miałoby sens. Podeślijcie też swoją ofertę. Ja sprawdzę zawsze, to robię, jaki jest potencjał. Sierpień, widzę, że już mamy zaplanowanych 5 szkoleń.
Więc no jednak coś się dzieje, jednak ci sprzedawcy tej wiedzy potrzebują. To też jest taka grupa sprzedawców, którzy często tłumaczą brak sukcesu w jakimś obszarze działaniami konkurencji, tak? Czyli o, konkurencja na pewno nie będzie liczyć, albo konkurencja przez jakiś portal jest lepiej traktowana, duży może więcej. I po części tak, duży może więcej, tak? Duży może mieć niższą prowizję na Allegro, jeżeli spełni pewne warunki. Duży, rejestrując swoją markę, może mieć lepszą trafność i ten aspirujący ma jakieś pojęcie o tym biznesie i myślę, że przegrywa po prostu w szczegółach, czy w takim elemencie dogłębnej analizy swojego konta. No i na samym końcu gratuluję tym sprzedawcom. Dla mnie to są pionierzy. To nie są często sprzedawcy, którzy gdzieś są na pierwszej czy drugiej pozycji, bo dla nich podstawowym narzędziem jest Excel. Wiedzą, jak rozpędzić ofertę na Allegro, wiedzą, jaka jest różnica między marżą a narzutem. Wiedzą dokładnie, jaki mają budżet przeznaczony na dany produkt. Oni bardzo często się szkolą, oni bardzo często wracają po wiedzy aktualności, to jest ich główna strona startowa w przeglądarce, więc takimi rzeczami możecie starać się dogonić. Oni nie tłumaczą swoich błędów, tylko się po prostu bardzo często na nich uczą. Mają wielokanałowość, kilka zarejestrowanych marek, wiele kont na Allegro z różnymi strategiami. Mają budżet na testowanie, z czym się niejednokrotnie spotkałem. Dbają o każdy szczegół i to na wielu poziomach. Przy wystawieniu oferty, przy sprowadzaniu produktu, przy budowaniu wartości tego produktu, przy analizie, co się na Allegro sprzedaje. Allegro Analytics, kolejne narzędzie, gdzie spędzają godziny, żeby odpowiednio podjąć tą swoją decyzję biznesową. Dbają o kontakt przed i pozakupowy, wiedzą, jak istotnym elementem procesu jest logistyka i cały czas upraszczają swoje procesy, żeby ich ludziom było jak najłatwiej, a klienci mieli jak najlepsze doświadczenia. I tutaj nawet nie boję się powiedzieć loginów sprzedawców, których szkoliłem, którzy widzę, że mają takie podejście do swojego biznesu. Forfizio, Kadax, Eltrox, myślę, że Estyl jest kolejnym rodzajem takich sprzedawców. Oni cały czas idą po swoje, Wychodzą na nowe rynki, myślą, jak zrobić różnicę w sprzedaży, jak ją zakomunikować, dodają do swojego portfolio nowe produkty, poszerzają ten asortyment, zwiększają dystans przez budowanie kolejnej fosy, więc myślę, że warto brać z nich przykład. Myślę, że też jak sobie wejdziecie i zobaczycie, że mają sklep internetowy, sprzedają w różnych krajach, prowadzą sprzedaż B2B, inni sprzedawcy w ofercie mają ich produkty, jest chyba takim najlepszym potwierdzeniem tego, co powiedziałem. Jeżeli pominąłem jakąś grupę, dajcie znać. Jeżeli jesteście w jakiejś grupie i coś dla Was było odkrywczego, czekam na kontakt w komentarzu. A niezależnie na którym jesteście etapie, zapraszam gorąco na nasze wydarzenie OLIMP Marketplace, gdzie poznacie te nowinki w świecie e-commerce'u, zobaczycie, jak skalować swoją sprzedaż, nie tylko przychodowo, ale również dochodowo. Powiemy o nowych narzędziach, usługach, o tym, co czeka Was w czwartym kwartale, bo ta lista zmian, o których my już trochę wiemy, zapełnia się na jedną kartkę A4, a jak wiemy, kto pierwszy, ten lepszy. No bo jeżeli jeszcze myślicie, że strefa okazji kosztuje, że jeżeli tytuł może mieć 50 znaków i że nie można obniżyć kosztów Allegro, to jesteście w błędzie. Dzięki za dzisiaj, dajcie suba, bo on za każdym razem jest czymś, co nas uskrzydla, co powoduje, że warto kręcić kolejne materiały. Piąteczka.